A jeśli mówimy o muzyce uzdolnionych, to nie moglibyśmy pominąć Sabinki Bednarz. Tak, tak, myślę, że część z was już ją kojarzy z naszego telewizyjnego poddasza. Część z was kojarzy ją z naszego programu Łowcy Talentów, a ci, którzy jeszcze jej nie znają, będą mieli szansę poznać ją za chwilę. Jak u nas zaczynała? Zobaczcie.
Whoa, oh, whoa, I lived, I swear I lived, I lived. Hope when the crowd screams out, I, oh, I swear I lived, I lived. Hurts so bad, the only way you can know. Oh, hope, don't suffer, take the pain. I, I did it all. I
A cóż to był za występ i czego doty- dotyczył, to już Sabinka Bednarz opowie wam osobiście. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Młoda, piękna, zdolna. Powiedz nam, co to było? Bo wiem, że ja mogę zdradzić chyba tylko tyle, że to był fragment jednego z twoich marzeń, największych.
Tak. Yy, znaczy może zacznijmy od tego, że byłam tutaj w telewizji Katowice pierwszego czerwca, w Dzień Dziecka. Zostałam zaproszona. Yy, I wtedy opowiadałam o tym, że zaśpiewanie z chórem One Voice Children Choir yy, było moim marzeniem. Yy, no i yy, nie wiedzieliśmy, że właśnie tego samego dnia yy, One Voice Children Choir yy, zamieściło post, yy, w którym właśnie było napisane, że poszukują yy, dzieci z całego świata do takiego międzynarodowego projektu.
I tobie się udało, czyli te życzenia wypowiedziane na głos się spełniają.
Tak jakby. Yy, no a my się dowiedzieliśmy o tym yy, czwartego czerwca.
<laughs> Fantastycznie.
Yy, No,
To jeszcze zdradźmy naszym widzom, że śpiewasz tutaj. Trzy głosy są twoje, jeden brata.
tak.
I brat ostatnio obchodził co?
Yy, siedemnaste urodziny, więc serdeczne yy, tutaj
Tak, my tu z całym poddaszem składamy.
wszystkiego najlepszego dla brata, jeśli ogląda.
Tak, jeśli oglądasz, mam nadzieję, że siostro oglądasz, to oczywiście całe poddasze też śle ci najlepsze życzenia. A teraz wracamy do ciebie, gwiazdo moja piękna, bo ty oprócz tego, że śpiewasz, to zamarzyłaś sobie, żeby zostać aktorką. I z tego, żeby zostać aktorką, też stworzyłaś projekt.
Tak. Mm. Był taki konkurs organizowany w Gdańsku, y, konkurs filmów jednominutowych. Y, No a z racji tego, że bycie aktorką jest takim moim najgłębszym marzeniem, jakie można sobie wyobrazić, ym, to stworzyliśmy właśnie z takich moich y, self-tape'ów y, na różne castingi, stworzyliśmy film jednominutowy.
Pokażemy go naszym widzom?
No jasne.
No to pokażemy wam. Zobaczcie, o czym mowa.
Tam już poszło.
Chcę zostać aktorką. Filmową.
Wow, jak to ładnie w tym parku!
Serialową.
Mylicie się.
Teatralną.
Tata nie patrzy, więc nie muszę wcale tak zębów długo myć.
Więc ciągle nagrywam self-tape'y.
Dwa lata temu moglibyśmy pójść na ryby. Albo kajaki.
Wizytówka.
Cześć, to ja, Sabinka Bednarz.
Wizytówka.
Cześć, to ja. Cześć, nazywam się Sabinka Bednarz i mam dziesięć lat.
Wizytówka. Wizytówka.
Cześć, nazywam się Sabinka Bednarz i mam dziesięć lat.
Plan bliski, plan daleki, średni i amerykański. Profile, profile, profile. Prawy, lewy, obrót. I scenki jakieś.
Wygraliśmy! Bo jak go nie wezmę, to będę tęskniła albo będę płakała.
Nagrywam, wysyłam i czekam.
Ty wiesz co.
Czy będę kiedyś aktorką?
Aktorką, mam nadzieję, że tak, naszą gwiazdą jest już. I ta właśnie determinacja, którą mieliście szansę zobaczyć w tym filmiku, zaprocentowała, prawda?
Tak.
Zawsze to jakiś taki mały krok.
Mhm. Ym, no to może ja teraz opowiem o tym, jak się dostałam do czwartego sezonu serialu Stulecie Winnych.
A proszę cię bardzo.
Ym, było to w wakacje. Yy, właśnie wróciłam z obozu z Studio Buffo, yy, z koncertu takiego... Mm,
A zobacz, chyba możemy zobaczyć zdjęcia nawet, widzisz?
mhm. To jest akurat mój wujek.
Yy, grał Andrzej Andrzejewski. Tego pana można było zobaczyć w Czasie Honoru, jeśli ktoś pamięta.
No to opowiadaj, czyli wróciłaś z tych wakacji i jak to się stało, że trafiłaś na ten plan i poznałaś tylu fantastycznych ludzi?
Yy, yy, stało się to tak, że właśnie y, już po tym koncercie takim, y, że co udało nam się zrobić na tych wakacjach, już byłam taka zmęczona, chciało mi się spać i jeszcze na ten casting pojechałam.
I opłacało się.
Y, opłacało się, a dlaczego?
<laughs>
Dlatego, że no właśnie się dostałam tutaj do y, Stulecia Winnych. Ym, ale wracając, y, na castingu, będąc na tym castingu, y, jak już weszłam do studia, to tak siedzę na tej kanapie, bo oprócz mnie były jeszcze dwie dziewczyny. Moja koleżanka Nadia, która zagrała moją siostrę, y, i jeszcze druga dziewczynka. Nie pamiętam, jak się nazywała, niestety. Yy, I tak już czekam, czekam, aż te dwie dziewczynki, dziewczyny yy, jakby zagrają tą scenę. Yy, no i tak siedząc, patrząc, zasnęłam. Po prostu zasnęłam. Spałam jak kamień i zostałam obudzona na swoją scenę i zagrałam.
No proszę, profesjonalistka poradzi sobie zawsze. To teraz porozmawiajmy o jednym chyba z takich większych sukcesów, tak mi się wydaje, na ten moment, Matylda w teatrze.
A, no to to już jest cała historia tutaj.
<laughs> No, to opowiedz, gdzie i kogo grasz.
Yy.
No ja już zdradziłam, że Matylda, ale kim jest Matylda i gdzie można oglądać tę sztukę?
Yy, dobrze, to ja może zacznę od samego tutaj początku w ogóle, jak się dostałam. Yy, Teatr Kameralny w Bydgoszczy ogłosił casting do polskiej wersji musicalu Matylda. Yy, no i rodzice zdecydowali, że wezmę udział w castingu. Pierwszy etap był online i trzeba było nauczyć się śpiewać dwie piosenki. Yy, nie wiem, czy mogę zdradzić tytuły, ale powiem. Yy,
Nie wiem, czy mogę, ale powiem, to powiedz, zdradź, no.
tak.
<laughs>
Yy, to Niegrzeczna i Spokój, czyli takie yy, no dwie solowe piosenki Matyldy w tym musicalu. Yy, no i okazało się, że przeszłam do drugiego etapu.
No ja w ogóle nie jestem zaskoczona. <laughs> No i co było później?
Ym, no i musieliśmy przyjechać do Bydgoszczy, gdzie z domu właśnie do tego teatru w Bydgoszczy. Yy, samochodem cztery pięć godzin, gdzieś tak około. Yy, tata yy, z radością zawiózł mnie. Yy, Mm, no i trzeba było się nauczyć też tekstu. Kawałek tekstu ze scenariusza. Yy, no i powiedziałam, zaśpiewałam, też trzeba było zaśpiewać na żywo, yy, z mikroportem i tak dalej.
No, kochana, to już dostałaś się, to teraz zdradź naszym widzom, kiedy my cię możemy zobaczyć, kiedy może Pokój na poddaszu przyjechać i kibicować tej pięknej gwieździe.
Yy, znaczy premiera na początku była przewidywana yy, w lutym.
To już niedługo. A teraz?
Yy, tak, była przewidywana w lutym, ale ktoś złapał kowida i była przesunięta na dziewiętnastego marca. I teraz ktoś znowu złapał kowida. Yy, I pewnie premiera znowu zostanie przesunięta, nie wiem, czy na kwiecień, czy na marzec też, ale później. Nie wiem jeszcze.
Słuchaj, ja myślę sobie, że niezależnie kiedy zostanie przesunięta, to jak to się mówi, co się odwlecze, to nie uciecze, a ten czerwiec był dla ciebie taki szczęśliwy, więc może akurat pierwszego czerwca, w Dzień Dziecka, co ty na to? To byłaby też dobra data.
No tak.
Jak nie na premierę, to jakiś spektakl?
Matylda.
Matylda. Dobrze, to moja droga Matyldo, my ci życzymy kolejnych sukcesów. Mam nadzieję, że będziemy ci towarzyszyć w tej twojej drodze i trzymamy mocno, mocno kciuki. A państwo jeszcze, mam nadzieję, będziecie mieli szansę Sabinkę oglądać u nas w poddaszu.